Siemano, z tej strony Silver i właśnie teraz wybudowałem e, mapę, e, taki tor przeszkód na dwie osoby i pokażę z góry, jak on mniej więcej wygląda. Będzie do pobrania na moim chomiku, który podam wam, będzie link do, w opisie i tak wygląda cała mapa. Myślę, że spodoba wam się i znajdziecie tu coś ciekawego i będziecie mogli porywalizować ze swoimi kolegami, na przykład, lub z kimś na jakimś serwerze waszym. I mniej więcej to jest tyle, co wybudowałem. I pojawił się skin mój taki fajny i ogólnie zrobiłem go taki prosty, nic się nie bawiłem z nim. I ogólnie te słuchawki, które on ma, nie, może ich nie widzicie, no to się widać. To są po prostu słuchawki, a te czarne, co jest na mojej twarzy, tak jakby, to jest tak jakby mikrofon, czyli to oznacza, że nagrywam i coś mówię do was po prostu. Że tak jesteście w całym, w punkcie informacji. No to bardzo zachęcam do pobrania tej mapy, myślę, że się dobrze będziecie bawić z kolegami i to chyba było na tyle. No to ja się żegnam i życzę miłej zabawy i zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do ocenienia tego lub dodania komentarza. No to narka.